Młoda kapustka. Masło do garnka. Pokrój cebulę. Wrzuć cebulę. Zamieszaj. Pokrój całą kapuchę. Pamiętaj, nie skalecz się. Potem czosnek. Jak cebula się zeszkli, dodaj czosnek. Znowu wymieszaj. Wrzuć kapuchę. Wlej jedną szklankę wody. Przykryj. Nie żałuj dobrego pieprzu. Wrzuć. Pomieszaj. Przykryj. Dodaj soli. Parę razy. W zasadzie się nie powinno zasmażki. To już nie te czasy, że tak na tłusto. Zrób jak chcesz. Zamieszaj. Przykryj. W tym czasie koperek. Pokrój. Wrzuć. Zamieszaj. Przykryj. Ocet jabłkowy. Wlej. Wymieszaj. Przykryj. Jak sam widzisz, proste. Smacznego!